Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Witamy serdecznie. Ksiądz Mariusz Węcławek, przewodnik grupy Świętej Siostry Faustyny Pielgrzymki Myśliborskiej.
Przemek Lityński, zastępca burmistrza.
Zastępca burmistrza.
I
Marek Anczak, przewodniczący Rady Miejskiej w Myśliborzu.
prosimy głośnik trochę bliżej, bo tu jest władze tego miasta. Coś od nas chcą. Zawsze tak było, że podatki pobierali, co jak się wchodziło do jakiegoś miasta. Ale my nic nie mamy, możemy się za was tylko pomodlić.
A teraz dajemy. Teraz tylko dajemy.
Chcecie nam dać klucz, chcecie oddać od miasta, ale się zastanówcie. Zawsze się lepiej się zastanówcie.
Już się dawno zastanowiliśmy, już się dawno zastanowiliśmy. Mamy nadzieję, że idzie w dobre miejsce, nawet o tym, w dobre ręce, nawet o tym wiemy.
Tak?
Dlatego go pan burmistrz zaraz wam przekaże.
Więc mamy, drodzy, też taką prośbę, byście nam powiedzieli, czy to prawda, że Myślibórz jest miastem miłosierdzia? Czy to prawda?
Myślibórz jest miastem miłosierdzia, Myślibórz jest dzisiaj miastem pielgrzymów. Drodzy pielgrzymi, serdecznie was witamy na ziemi myśliborskiej. Życzymy was głębokiej modlitwy, życzymy wam głębokich doznań. Tak jak powiedziałem, Myślibórz miastem pielgrzymów. Serdecznie witamy i przekazujemy klucz do bram tego miasta.
Dobrze, dobrze.
Brawo, to mi się podoba.
Tutaj z nami idą młodzi, widzicie?
Wszystkiego dobrego w imieniu burmistrza Piotra Sobolewskiego, przewodniczącego Rady Miejskiej Marka Anczaka i w moim własnym skromnym imieniu życzymy.
Chcecie podtrzymać?
I pozwolicie, drogi księże, że te ostatnie metry zrobimy z wami.
Tak. Bardzo ładnie.
Czy możemy do was dołączyć?
Tak. Słuchajcie, to jak witamy pielgrzymów nowych mamy w grupie, więc dostaniecie po medaliku panowie, ale musicie z nami się pomodlić jeszcze. Chociaż jedną modlitwę wspólnie razem z nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś uklęknie na tej świętej myśliborskiej ziemi
Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
i świecić. Młodych też.
Tam jest najwięcej na
Prosimy bardzo, żeby dalej przechodzić. Przechodzimy dalej, słuchajcie, wstajemy, idziemy do kościoła. Ja mam klucz, jakby coś.
Idziemy do sanktuarium chyba, co?
Tylko Ty, Panie, tylko Ty godzien jesteś chwały i czci.
Wywyższamy Cię, błogosławimy Cię, uwielbiamy Cię, Panie nasz. W niebie Ojca życia. Duchu Święty, źródło wody żywej nas. Tak pragniemy Ciebie, Panie, jak swe ziemia deszczu.
Z okazji 30-lecia pieszych pielgrzymek składamy gratulacje na ręce księdza kustosza oraz całej wspólnoty. Wyrażamy wdzięczność za wielki wkład w budowanie Polski wiernej swojemu patriotycznemu i chrześcijańskiemu dziedzictwu. Łączymy się z Państwem duchowo w przeżywaniu obecnych uroczystości. Dziękujemy za kultywowanie tradycji, otwarte serca i wrażliwość na potrzeby innych. Zaszczyceni jesteśmy obecnością pielgrzymów na naszej myśliborskiej ziemi.
Pięciolecia powołania Zgromadzenia Sióstr Jezusa Miłosiernego w Myśliborzu składamy na ręce Matki Przełożonej serdeczne gratulacje. Życzymy całemu zgromadzeniu wytrwałości w wierze i pogody ducha. Prosimy przyjąć najlepsze życzenia obfitości łask Bożych niezbędnych do błogosławionego i radosnego sprawowania Waszej posługi zakonnej w naszym mieście, w naszej ojczyźnie i poza jej granicami. Serdecznie Wam dziękujemy za wszystko, co zostawiacie na naszej ziemi Myśliborskiej.
Kwitną Twe ogrody. Już teraz we mnie Twe królestwo.